No witam, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na tym kanale i dzisiaj, jak już widzicie po tytule, poruszymy sobie kwestię Ryuconu, który odbył się w ostatni weekend lipca. Przyznam się szczerze, że ryucon zawsze był takim konwentem, no, bliskim mojemu serduszku, bo no, zawsze miał fajne konwencje, organizacja była bardzo dobra, a szkoła, w której odbywały się poprzednie edycje, jest naprawdę spoko. Jednak w tym roku organizatorzy Ryuconu postanowili zrobić mega level up i solidnie zaszaleć, wynajmując Tauron Arenę, która, no szczerze powiedziawszy, imponuje swoją wielkością. Jednak tu od razu zaznaczam, że nie udostępnili całej, całej areny, tylko jakieś części, ale to i tak była spora powierzchnia. A co za tym idzie? Większa miejscówka to jeszcze więcej ludzi. I tak jak wyrobiliśmy się na konwent na jedenastą, gdzie po dziewiątej już zaczęli wpuszczać ludzi, staliśmy w gigantycznej kolejce. I takim sposobem weszliśmy dopiero na konwent po godzinie trzynastej. No trudno, no bywa. Choć że przyznam się szczerze, że osoby, które dopiero kupowały wejściówki, przyszły później. To chyba ostatnie osoby wchodziły po szesnastej, więc my nie miałyśmy jeszcze tak źle. Warto kupować bilet wcześniej, bo szybsza jest akredytacja. Polecam. Jeszcze stojąc w kolejce, słońce prażyło, a ja w stroju Zhongli po prostu miałam saunę. Przez ten sky. I nieprzepuszczalne materiały. Jeszcze w ogóle dwa, dwie warstwy. Bo koszula, płaszcz, spodnie, rękawiczki. Czy mnie porąbało? Tak, tak. Mogłam sobie uszyć inny strój, ale mi się nie chciało i miałam tego konsekwencje, że było mi bardzo cieplutko. Czy ja już kiedyś mówiłam, że cosplayerzy nigdy nie dobierają sobie strojów do pogody? Wydaje mi się, że tak. Ale warto było, bo mieliśmy naprawdę uroczy skład, bo mieliśmy Zhongliego, Etera, Xiao, Ningguang i potem jeszcze doszła do nas Shenhe, więc po prostu ahahaha, mogłam się pojarać. Choć powiem szczerze, że naprawdę było sporo cosplayerów z Genshina i nawet, i nawet chodził Primogem. Kwintesencja, dosłownie kwintesencja wszystkiego. Kolejną i chyba nie będzie to zbytnio wielkim nadużyciem, jeśli powiem większą różnicą, jest skrócenie eventu.
Bo tak to ryucon zawsze trwał trzy dni, właśnie piątek, sobota, niedziela, a teraz trwał dwa dni. I czy to dobrze, czy źle? Zależy, jak na to spojrzymy, bo jeśli spojrzymy oczami konwentowicza, no to to jest trochę smutne, no bo skraca nam się event o jeden dzień, plus jeszcze dodatkowe godziny w kolejce. Nie wyciągamy z tego wszystkiego jak najwięcej tylko się da. Zaś jeśli patrząc tak pod kątem organizacji, to myślę, że to i tak już było duże przedsięwzięcie, no bo wcześniej było w szkole, a tu nagle taki wielki obiekt. Więc no troszeczkę ciężko by to było ogarnąć, więc rozumiem, dlaczego tak się dzieje, więc nie będę na to za bardzo narzekać. Ważne, że był i to się liczy. Trzeba było przyznać, że było kilka punktów, gdzie mogliśmy się zaopatrzyć w jedzenie bądź picie. I nie tylko azjatyckie, ale też takie zwykłe, typu zapiekanki, frytki, więc to był mega plus. A jeśli dla kogoś ceny były zbyt wygórowane, no bo powiedzmy sobie szczerze, z reguły na eventach jedzenie jest droższe, to jest już taka niepisana zasada, to nie, naprawdę niedaleko znajdowały się sklepy, na przykład typu Żabka, więc dało się przeżyć i nikt nie umarł. Przyjechałeś samochodem na konwent? Nie zapomnij kupić biletów na parking. I od razu tu obronię organizatorów, bo nie mieli raczej na to wpływu, że parkomaty na Tauron Arenie się znajdują. Jak wjeżdżasz, pobierasz sobie taki bilecik i płacisz dopiero jak wyjeżdżasz. No, tutaj ceny to są ogółem, że jest darmowy parking do dwudziestu minut, powyżej dwudziestu minut płaci się dziesięć złotych. No, a za zgubienie biletów sto złotych, więc nie polecam. Widzicie, ja dalej mam dwa, więc yy, ogółem jeśli przyjeżdżacie na jeden dzień dziesięć złotych, jak przyjeżdżacie na dwa, no to już dwadzieścia złotych wam ubywa z kieszeni dodatkowo. No ale jak mówię, to nie jest wina organizatorów, to już jest dopisane do Tauron Areny, no i oni nic nie mogli z tym zrobić. Jedynie co, od razu polecam, bo możliwe, że ryucon będzie się już odbywał na Tauron Arenie, to miejcie, że tak powiem, pieniądze na karcie, bo szybciej znajdziecie, że tak powiem, kasę parkingową na kartę niż gotówce. I teraz kilka słów o głównej atrakcji, czyli konkursie cosplay. I wiem, że Szapi brał tu czynny udział w organizacji tego konkursu i pierwszy raz spotkałam się z czymś takim jak catwalk na konkursie cosplay. To był taki troszeczkę szok, powiem. Jest to na pewno mega fajna opcja dla osób, które po prostu skupiają się na ocenie stroju i dzięki temu nie muszą wymyślać jeszcze scenki, którą na przykład nie chcą robić, więc to było naprawdę Spory plus, myślę, że dla nich. Może też dzięki temu, nie wiem, tak tylko gdybam, było naprawdę sporo chętnych osób, bo na tym catwalku naprawdę bardzo dużo osób było. No prawie, no nie będę rzucać takimi tymi, ale no bym powiedziała, że prawie połowa osób, które były na konkursie cosplay, były właśnie na catwalku. Jedna mała rzecz, która mnie uszczęśliwiła na tym konwencie, to wydrukowana rozpiska paneli. Tak wiem, wcześniej, zanim jeszcze event się zaczął, wrzucili na wydarzenie plan atrakcji, ale ja miałam rękawiczki na sobie i naprawdę było mi ciężko co chwilę patrzeć, jakie są panele. Plus pamiętajmy, mamy mały ekranik i przesuwanie co chwilę y, po ekranie no nie jest zbytnio wygodne, więc wydrukowanie rozpiski paneli to było coś, co no, mnie uszczęśliwiło strasznie. Bo ja jeszcze sobie tam zaznaczyłam kilka paneli, na które bym chciała iść. A poszłam oczywiście tylko na jeden, no bo oczywiście jak, jak ja bym poszła na inne panele, no pff, bez przesady, no szanujmy się ludzie, oczywiście. <laughs> Oczywiście żartuję, żeby nie było. No ale jak mówię, poszłam tylko na jeden panel i był on prowadzony przez Kairi i Doriana i dotyczył on takich sekretów domowego fotostudia. Ja ostatnio bardzo się tym zaczęłam interesować, więc tym bardziej mnie do tego ciągnęło, żeby zobaczyć, co tam jest. I z szacunku do ich ciężkiej pracy nie będę przytaczać, że tak powiem, elementów, o których mówili, ale powiem tylko tyle, że jeśli człowiek nie był profesjonalnym fotografem, to ta wiedza mu się przyda. Podsumowując cały konwent, były wzloty i upadki, zależne bądź niezależne. Ja się bawiłam świetnie, jak prawie że na każdym konwencie. Jeszcze tylko muszę parę aspektów w sobie zmienić, żeby już bawić się tak na sto procent zarąbiście. Ja w takim razie bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie moich wywodów. To no nie był stricte vlog z Ryuconu, bo tak, bo obiecałam sobie, że zrobię vloga z Ryuconu, ale oczywiście człowiek głupi wstydzi się nagrywać. Jakby to było coś strasznego na konwencie. Więc troszeczkę muszę nad tym popracować, więc taka mała prośba, bądźcie ze mną, gdy będę się uczyć vlogowania na konwentach. A ja wam już dzisiaj dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo! Mam nadzieję. Pa, pa!